8 lat temu prezydent Lublina nie zgadzał się z wnioskami ekspertów, których sam powołał. Aby uspokoić i zaspokoić preferowanych inwestorów, zlecił z budżetu miasta koreferat do raportu z inwentaryzacji suchych dolin i wąwozów, a w tym Górek Czechowskich. Dziś, gdy mieszkańcy zgłaszają uwagi do raportu o planowanej spalarni Kom-Eko, prezydent zaleca im, by zlecili i sfinansowali własne kontrraporty. Dlaczego publiczne pieniądze wspierają koreferaty dla inwestorów, a mieszkańcy pozostają zdani na siebie? Dlaczego do obrony planów zabudowy Górek Czechowskich wynajmował wysokopłatną kancelarię prawną z Warszawy, a w przypadku innej kontrowersyjnej inwestycji uznaje i to 11 razy, że powinni to zrobić mieszkańcy? Prezydent Lublina dba o potrzeby mieszkańców i rozwiązuje ich problemy, czy interesy i potrzeby wybranych deweloperów i systemowych palaczy śmieci? Nie zgadzasz się z takim traktowaniem mieszkańców Lublina? Bądź dzisiaj o 9 rano w ratuszu. Lub online. Link w opisie.